Witam Was, kochani, w drugim odcinku i w tym odcinku wykorzystamy markery. Ja mam 5, dwa różowe na reglan, niebieskie na reglan i tutaj żółty wyznacza mi początek mojego rzędu. Do tego będzie nam potrzebna igła dziewiarska, ja mam taką plastikową i oczywiście agrafka lub drut pomocniczy do warkoczy. Ja wolę właśnie takie agrafki, ponieważ mam pełną kontrolę, że te oczka mi nie spadną. I tak jak mówiłam w pierwszym odcinku, jeszcze będę rozszerzać. Jeżeli chcecie mniejszy rozmiar, to oczywiście ten rząd pomijacie. Jedziemy jeszcze na razie na drutach 5 mm, bo nie wiem, czy powiedziałam w pierwszej części, że najpierw rozpoczynamy od drutów 5 mm, a potem przechodzę na druty 6 mm. Więc znowu będę powiększać. Tym razem będę wykonywała tylko oczka prawe. Także powiększam do 96, bo mam teraz 88 oczek. Czyli drut zginam sobie, żeby było mi wygodniej i liczę. Pierwsze oczko, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte i w 11. oczku dodaję jeszcze jedno. Czyli najpierw wbijam się od tyłu, przeciągam nitkę, nie ściągam z drutu i przerabiam na prawo. Dodałam oczko, czyli już mam 12. I znowu pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte i w 11. oczku od tyłu to jest dodane oczko i normalnie przerabiam od przodu oczko 12. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte i w 11. oczku wyrabiam dodatkowe, czyli najpierw wbijam się z tyłu oczka, przeciągam nitkę i z przodu oczko.
I ostatnie dodawanie po tej stronie. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i z 11 oczka muszę mieć 2, czyli od tyłu, od przodu. To może być troszeczkę trudniej, ale ja sobie zawsze palcem pomagam. No i znowu wyciągam drut, odwracam, nitka za drut i powtarzam tą samą czynność, czyli wykonuję 10 pojedynczych oczek prawych i w 11 oczku wykonuję 2 oczka. Kochani, zrobiliśmy sobie to powiększenie, czyli w 11 oczku robiliśmy 2. Potem przerobiłam pojedyncze oczka prawe bez dodawania, oczywiście umiejscowiając sobie te moje markery. Czyli zrobiłam 18 oczek, marker żółty, czyli początek, 18 oczek, następnie na rękawy 12 oczek, marker jest tu i marker jest na żyłce. To jest w ten sposób. Później będziemy sobie przekładać oczka, żeby nam fajnie się dziergało. Potem zrobiłam 36 oczek na tył i znowu 12 oczek na rękaw. I teraz sobie właśnie włożę marker. I zaczniemy w pierwszym rzędzie, to będzie tylko w pierwszym rzędzie. Rozpoczynamy oczko prawe, następnie 4 oczka lewe, raz, dwa, trzy, cztery. Następnie 8 oczek prawych, raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Teraz 5 oczek lewych, raz, dwa, trzy, cztery, 5. Przenoszę marker i znowu 5 oczek lewych, raz, dwa, trzy, cztery, 5. 8 oczek prawych, raz, dwa, trzy, cztery, 5.
6, 7, 8, 4 oczka lewe. Raz, 2, 3, 4. I to jest tylko w tym pierwszym rzędzie, bo potem będzie 5 oczek lewych wszędzie. I teraz robię narzut, oczko prawe, ściągam marker, oczko prawe i narzut. I przerabiam do przedostatniego oczka mojego rękawa. Tutaj właśnie w co drugim okrążeniu będziemy dodawać oczka na reglan. I zostało mi ostatnie oczko i znowu robię narzut, oczko prawe. Tu muszę teraz znowu przesunąć, bo wiadomo, skończyła mi się jedna strona. Wkładam marker. Nie. Aha, nie, jeszcze nie. Sprawdzamy narzut, dobrze. Tu zrobiłam narzut. Oczko prawe. Dobrze. No, teraz zakładam marker i narzut. I teraz robię jedno oczko prawe, czyli zrobiliśmy na rękaw tak. Narzut, jedno oczko prawe, oczko prawe narzut, potem raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oczek, 10 oczek pojedynczych, narzut, oczko prawe, narzut, oczko prawe. Teraz powinno być oczko prawe i dopiero narzut. Widzicie, ja już się sama bym pogubiła, więc wolę to sprawdzić od razu. Czyli tu mam narzut. I teraz będę wykonywać 4 oczka lewe, widzicie, z narzutem. 4 oczka lewe. Raz, 2, 3, 4 i 8 oczek prawych, bo to jest tył naszego swetra. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5 oczek lewych. Raz, 2, 3, 4, 5. Znowu 8 oczek prawych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
I widzicie? Dobrze, żeby ja tak popatrzałam, teraz mi coś nie pasowało. Teraz pruję te 8 oczek prawych, czyli spruję 8 oczek prawych. Czyli tu mam 5 oczek lewych i znowu 5 oczek lewych. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I teraz dopiero 8. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 oczek prawych. I teraz robimy 4 oczka lewe. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzut, oczko prawe, zdejmuję marker, przekładam. Oczko prawe, narzut. I zatrzymuję się przed ostatnim oczkiem, czyli tutaj robię narzut, oczko prawe. Widzicie, teraz już mam znowu, muszę przełożyć, czyli wyciągam żyłkę, odwracam, zakładam marker, oczko prawe i narzut. I teraz przerabiam tak, jak mi schodzą z drutów tutaj, czyli mam tu oczko lewe, raz, dwa, trzy, cztery oczka lewe, potem mam 8 oczek prawych, potem mam 5 oczek lewych i znowu marker przekładam, 5 oczek lewych, 8 oczek prawych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I teraz będę przerabiać 5 oczek lewych. Raz, 2, 3, 4 i piąty to jest narzut. Narzut, ale będę przerabiała z tylnej nitki. Zaraz Wam pokażę jak, żeby nie było dziury, bo ja dziury nie chcę. Jeżeli chcecie dziurę tutaj, czyli taki ażur, no to normalnie przeróbcie sobie na tutaj z przodu oczkiem lewym. Ale ja biorę sobie tylnią nitkę, czyli tutaj sobie wyciągam tą nitkę tylną, tak, łapię ją w ten sposób i przerabiam oczko lewe na tylnej nóżce. Tylnej nóżce. Czyli mam 5 oczek lewych. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak jak powiedziałam, jeżeli chcecie dziurę, no to róbcie z tego narzutu oczko lewe, ale z przodu normalnie, to Wam wyjdzie ażur. Natomiast ja nie chcę, ja chcę, żeby tutaj nie było dziury i przerabiałam z tylnej nitki. I teraz przerabiam normalnie na prawo, tak jak mi pokazuje. I znowu oczko prawe. Tutaj tak samo, tylko robię oczko prawe, bo tu mam oczko prawe. Tu nie mam lewego, tu nie muszę lewego, tylko prawe, czyli od tylnej nitki, z tylnej nitki, czyli nie wbijam się od przodu, tylko od tyłu. Widzicie? Wbijam się w tylną nitkę i przerabiam jako oczko prawe. I znowu przerabiam sobie, tutaj nie dodaję nic, ponieważ to będzie okrążenie, żeby przerabiać narzuty, czyli jadę normalnie. I znowu mam narzut, czyli narzut przerabiam sobie z tylnej nitki, oczko prawe, zakładam marker, tu znowu mam oczko prawe i narzut, ale narzut, tak jak mówiłam, z tylnej nitki, bo to jest moje oczko prawe. Chociaż tu musiałabym inaczej zrobić, widzicie? Nie mogę zrobić, bo muszę mieć 5 oczek, 5 oczek lewych.
To zrobię inaczej. Mój narzut. Czyli tak jak mówiłam, od tylnej nitki, czyli biorę sobie tu od tylnej nitki i robię, chociaż teraz to mi wyszła dziura, ale to nic. Przekręcę sobie to oczko. Widzicie, teraz to kombinuję, ale tu się wszystko da zrobić. O, tak jak było wcześniej. Przekręciłam sobie oczko, widzicie? Zobaczcie. Przekręciłam sobie oczko i robię je od przodu. Bo jak jest przekręcone oczko, to wtedy nie wyjdzie. I znowu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli już mam 5 oczek lewych i teraz 8 oczek prawych. Te pierwsze rzędy są najgorsze, bo w zależności, słuchajcie, od rozmiaru, to trzeba trochę pokombinować z tymi oczkami, więc wybaczcie mi tutaj trochę się motam, ale wszystko idzie w dobrym kierunku, także sweterek będzie naprawdę fajny. Oczywiście przy rozmiarze S troszeczkę łatwiej jest, nie ma tych przekręconych oczek. Tam robiłam bez żadnego problemu, bo tych oczek było mniej. Natomiast przy tym rozmiarze troszeczkę trzeba pomyśleć. I zobaczcie, no to tu już zrobiłam oczka lewe, teraz oczka prawe. Wszystko robimy tak, jak nam tu pokazuje. Pokazują nam się oczka, czyli prawe na prawo, lewe na lewo. Tylko przy tych, słuchajcie, markerach tu wiadomo, trzeba pokombinować, żeby na końcu, żeby ogólnie było po 5 oczek. Ale to tylko teraz, bo potem jak będziemy dodawać, to już tego nie będzie tak, nie będzie tego problemu. Czyli pierwszy, drugie oczko lewe, trzecie oczko lewe, czwarte oczko lewe, czyli musimy mieć 5, czyli z tego narzutu musimy zrobić oczko lewe, czyli nitka ląduje z przodu i za tylnią nóżkę łapię, żeby nie było dziury. Za tylnią nóżkę i robię oczko lewe. I mam już 5 oczek lewych, to już zostaje jako prawe. Przekładam marker, oczko prawe i tutaj mamy ten nasz rękaw, więc tu wszystkie oczka w rękawie są na prawo, czyli za tylnią nóżkę, nie chcę dziury, przerabiam normalnie na prawo, czyli na prawo jadę sobie Jadę sobie na prawo moimi oczkami prawymi do końca mojego rękawa, reglana. Tu mam narzut, czyli ten narzut przerabiam przez tylnią nitkę, żeby nie było dziury i znowu oczko prawe. Będzie więcej robótki, to będziemy rozdzielać po prostu te rękawy tak jak należy, żeby nam się dobrze dziergało. I teraz tu oczko prawe i zobaczcie, tu mam narzut, ale tu już mam 5, a nie, tu jeszcze nie mam, mam 2, 4 oczka lewe, czyli żeby zrobić to piąte oczko, widzicie, tu mam 4 oczka, żeby zrobić piąte oczko, nitka z przodu, łapię za tylnią stopkę mojego oczka i przerabiam na lewo. Czyli raz, 2, 3, 4 i 5. Czyli mam 5 oczek lewych i tak już zostaje. Będzie cały czas tutaj, będziemy powtarzać te 5 oczek lewych. I znowu oczka prawe, tak jak nam schodzą z drutu, ponieważ dojeżdżamy do przodu środka naszego swetra, czyli tutaj będziemy robić później krzyżowania, ale oczywiście krzyżowanie będzie w następnym odcinku. Czyli znowu oczka lewe, ściągam marker i przechodzimy do kolejnego właśnie okrążenia. Czyli teraz w tym okrążeniu, bo tu przerabialiśmy nasze narzuty, teraz będziemy znowu tworzyć narzuty. Ale to, kochani, pokażę Wam w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku pokażę Wam jeszcze raz i przerobimy sobie, tak myślę, do momentu krzyżowania, ponieważ wszystko potem już będzie z górki. Będziemy tylko poszerzać nasz reglan sweter. Serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek. Pa, pa!